Sprawdźmy kolejny numer tutaj. Ekipa Napad na Bank. Feat Roxy. Nie wiem, czego się spodziewać. Czy to będzie jakiś love song, czy to będzie jakiś może przekaz tutaj potężny.
Siema.
Sprawdźmy. Jezu, oła! Okej, Cinematic Boom, ta. Okej, arabskie klimaty. Okej. Nie, no Marcysie do więzienia wiozą?
Napad na bank, my niczym Bonnie i Clyde. Lubimy gonić marzenia, lubimy też
Tutaj... Ale co to jest więzienie? Więzienie obżeraczy pączków? Czy... Nie rozumiem.
gonić hajs.
Czemu...
Napad na bank, nie wprowadzamy już zmian.
OMG, stinky cheese, yikes!
Nieważne, co będzie jutro,
Te pączki są jak głowa Majka wielka. Prawie nie zmieścił go. Po co on tak je chaotycznie? Nie polecam w ogóle jazdy podczas... Znaczy, nie polecam jedzenia podczas jazdy, dlatego że właśnie można się zadławić. Nie wiem, czym są Duty Donuts, ale pewnie są drogie. Znaczy, w sensie... Mają dużo pieniędzy, skoro pojawiły się na tym klipie. Więc sprawdźmy dalej.
na siebie już mamy plan.
Trochę za późno, by przestać, za dużo we mnie nadziei. Nie miałem zamiaru strzelać, ale dla ciebie bym strzelił.
Ale dziwnie!
Z życia wyciskamy nektar, bez dylematów jak Nelly. Nie miałem zamiaru szeptać, dla ciebie mogę to zmienić. Bang bang, znam cię na wylot jak rentgen. Razem zrobimy tą pęgę, dlatego
Ale dziwnie, poczekajcie, bo ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle na tym klipie. Nie no, powiem tak. Oni tu grają jakieś RP chyba. Tutaj jakieś. To są na pewno ci sami ludzie, którzy skakali do basenu z kulkami, teraz napadają na bank. That's crazy. Dobra, jeszcze raz.
dla ciebie mogę to zmienić. Bang bang, znam cię na wylot jak rentgen. Razem zrobimy tą pęgę, dlatego chwyć mnie za rękę. Ej, bang bang, nawet jeśli to jest błędem.
Dobra, ale klip jest ładnie zrobiony, to trzeba przyznać.
Biegnijmy
Jest bardzo ładnie zrobiony ten klip.
już swoim tempem. Ja nie widzę granic jak Schengen, no nie, nie.
Najwyższy czas, ej, wiem, że to znasz.
Dobra, czekajcie, czekajcie, zróbcie miejsce! Zróbcie miejsce! Uwaga, zaczyna się!
Swoim tempem, ja nie widzę granic jak Schengen, no nie, nie.
Najwyższy czas, ej, wiem, że to znasz. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz. Najwyższy czas, wiem, że to znasz.
Okej.
Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz.
Kradnę cię znów do nieba.
Dobra, przez przypadek mi się radio na RMF FM przełączyło w refrenie. Co się stało?
Chodź ze mną, jutra nie ma. Uchyl mi drzwi, teraz kiedy świat śpi. Tańcz ze mną Tańcz, kochaj we mgle.
Robimy ruchy nareszcie, robimy ruchy na mieście. Patrzymy tylko na siebie, już nie patrzymy wstecz.
Dobra. Dobra, spierdala!
Ludzie się gapią na ręce, ludzie wywołują presję.
Dobra.
To bywa ciężkie, nie chcę czuć jej już nigdy więcej. Nowe ciuchy, nowe dziary, nowe buty, nowe plany. W wyglądzie zachodzą zmiany, lecz w środku dalej tacy sami.
Okej!
Ej, w internecie nowe dramy. Kto jest true, a kto jest fake, ej. Kto był tu, a kto już nie. Wiem, że razem rozbijemy safe, więc
Najwyższy czas, ej, wiem,
Dobra, dobra. Powiem tak. Z tego, co na razie słyszałem, Marcysia bardzo fajnie, bardzo mi się podoba jej zwrotka. Jest fajna, podoba mi się ta zwrotka. No, myślę, że to jest... Bo kto tu jeszcze będzie śpiewał? Trąba, tak? Roxy? Deklasacja moim zdaniem to jest. Po prostu.
że to znasz, yeah. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz.
A później, czekajcie, jeszcze, czekajcie.
Najwyższy czas, ej, wiem, że to znasz, yeah. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz.
Kradnę cię znów do nieba.
Dobra, ten refren jest tragiczny dla mnie.
Chodź ze mną jutra, nie
Nie, wiecie czemu? Dlaczego jest dla mnie tragiczny? Bo kto zrobił ten beat znowu? Kto zrobił ten beat? Don. Ja nie wiem, dlaczego ty, Don, masz tyle pieniędzy. Twoje bity brzmią tak sztampowo, po prostu to jest, jakby ktoś kupił paczkę bitów trapowych, ale nigdy wcześniej ich nie słyszał. No przysięgam, one brzmią po prostu... Ja nie wiem, stary, co się dzieje, dlaczego... Nie mam pojęcia po prostu. One tak brzmią pusto, bez duszy są te bity po prostu, nie mają nic w sobie ciekawego. Brzmią po prostu, jakby ktoś je zrobił, nie wiem, 40 bitów w jeden dzień. Naprawdę, no po prostu, no nie podobają mi się te bity, no tragiczne są te bity dla mnie. Mergani wam powie to samo. Mergani po prostu jak usłyszał te bity, to pomyślał, że nie wiem, że ktoś zamiast komputera to na plastiku to robił chyba. Nie wiem, młotkiem ubijał te bity, naprawdę, one nie mają duszy żadnej te bity. One są tak sztampowe.
Masz rację, multi plus 1.
Nic tam w tych bitach nie ma ciekawego. One są po prostu cykacz, jednakowy cykacz, jakieś AOA, ty tragiczne.
ma. Uchyl mi drzwi, teraz kiedy świat śpi. Tańcz ze mną, tańcz, kochaj
To jest, wiecie, jak ten refren brzmi dla mnie? Dla mnie, personalnie. To jest tak, jak są gwiazdy popu, które całe życie robią pop i przychodzą do kogoś: słuchaj, bo słyszałem, że teraz młodzież słucha trap i ja bym chciała zrobić taką piosenkę dla młodzieży, żeby wbić się w trendy. Zrobiłbyś mi tutaj trapowy banger? I to właśnie tak brzmi.
we mgle.
Znam noc,
Ale ona ma super głos. Ona ma super głos. Roxy ma super głos, co nie zmienia faktu, że ona przecież tego nawet nie napisała. Co wy myślicie, że ona to napisała? Ludzie, przecież nikt niemu nie odmawia jej talentu. Przecież chodzi o to, że po prostu wiesz.
Ale ty krwa śmierdzisz.
ust jej smak wyławia ze snu znów.
Dzisiaj się myłem, Tumek, uspokój się.
3:02, nie mogę spać. Rytuał gwiazd, idę tam w tan, idę tam w tan. Ja znam noc, noc to ja, dotyka mnie znów.
Nie no, słyszycie to? Słyszycie te czanty w tle? Hej! Hej! Co my k***a jesteśmy w 2K13? To takie bity jeszcze robi w ogóle, ja nie wiem, co jest grane w ogóle, stary, to jest jakiś hit.
3:02, za oknem mgła, chcę, żeby
Hej! Hej! Nie, no po prostu jakiś, po prostu, ja nie wiem, no, Ray Szremurt, No Flex Zone, człowieku, to miało w 2K...
szła, po cichu szła, po cichu szła.
Najwyższy czas, wiem, że to znasz.
Tragedia.
Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz. Najwyższy czas, wiem,
Nie wiem, te słowiańskie bity mu 100 razy lepiej wychodziły. Naprawdę. Słowiańskie bity, te wszystkie takie, to było fajne, to było naprawdę fajne. Nie wiem, mam wrażenie, że Donatan nie umie robić takich trapowych bitów po prostu, które brzmią tak, wiecie, tak, które mają jakąś taką duszę, coś w sobie mają, wiecie, o co chodzi, takie są pełne. Tutaj jest bardzo jednoliniowy ten beat, nie podoba mi się strasznie ten beat.
że to znasz.
Ale zaraz będziemy sprawdzać jeszcze więcej.
Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz.
Kradnę cię znów, to nie ma.
Ocena ostateczna. Klip 10 na 10. Klip jest mega dobry. Bardzo mi się podoba ten klip, naprawdę. Mergani, Multi, co ty gadasz? Ta nuta jest sztos. <laughs> Sorry. Klip dla mnie 10 na 10. Jest ładny, ale też w sumie nie dzieje się tu jakoś tak, w sensie nie wiadomo, o co chodzi w ogóle. Jakby strasznie to tak, wiecie, napaćkane, ale ogólnie jest ładny bardzo, w sensie wizualnie jest naprawdę ładny. Ale historia, to nie wiadomo, o co chodzi. Że oni tu śpiewają razem, a przecież ją napadali, nie wiadomo co, dobra, nieważne. W każdym razie, najlepsza zwrotka, najlepszy wykon na tej piosence Marcysia, no to akurat, nie wiem, czy to jest zasługa tego, że ktoś jej dobrze tekst napisał, czy po prostu dobrze brzmi na kawałku, no to po prostu dobrze brzmi. Dobrze brzmi. Później Roxy, jeśli chodzi o wokal, bardzo fajnie, no to ona wiadomo, ona ma talent, bardzo fajnie śpiewa. Natomiast refren, jeśli patrząc na taki, czy mi się podoba personalnie, czy mi się podoba refren, nie podoba mi się ten refren, bo brzmi jak właśnie sztampowy numer gwiazdy popu, która chce nagrać trap i zaprasza rapera na numer i po prostu brzmi to tak bardzo bez duszy. Nie podoba mi się. Moim zdaniem Trąba średnio wypadł na tym kawałku. Nie wiem czemu. Mam wrażenie, że Trąba mi się kojarzy bardziej z takim pazurem w głosie, a tu jest bardzo taki, wiecie, taki delikatny. Nie wiem, po prostu nie pasuje mi to do niego, dlatego mi nie siada. Ale generalnie, no wiadomo, piosenka technicznie mówiąc, technicznie od jakby wykonania czy ten, No jest na dobrym poziomie, to wiadomo, no pracowało nad tym bardzo dużo osób, jest bardzo, bardzo dobrze zrobiony. W każdym razie ocena tej nuty dla mnie to jest tak w skali ekipy, no to taka szóstka. Powiem szczerze. Powiem szczerze, nawet pomimo, że narzekałem bardzo na Zygzaka, to bardziej Zygzak mi się podoba niż to. I Zygzak w oficjalnej wersji mi się bardziej podoba niż ten numer. Naprawdę. Ale to też wiecie, jakby nie bierzcie też tego tak do siebie bardzo, bo ja też nie lubię takich numerów, takich dziwnych. Ja lubię takie bardziej energiczne, wiecie, co chodzi?